Aby żył wiecznie.
Pojebany generalnie.
Ja? Popatrz na siebie.
Jesteś pojebany, jesteś nawiedzony.
Jestem nawiedzony przez kogo? Przez co?
Jesteś kurwa nawiedzony Bogiem. To jest chore.
Jestem nawiedzony Bogiem.
No to co ty robisz, to jest chore, mówię.
Jak to wygląda?
To jest chore.
Jak wygląda nawiedzenie Bogiem?
To jest chore. To co robisz, to jest chore.
Chore jest? To co, trzeba do choroszczy?
Ja, słuchaj, chcesz, to jestem do Choroszczy. Ja nie...
No, co z tym trzeba zrobić?
Masz szczęście, bo Choroszczy znam, bo jechałem S8, nie jestem z Białegostoku, ale jechałem przez Choroszcze, tak sobie przyjechałem.
Fajnie. No to może do tworek, no.
Ale to co robisz, to jest pojebane.
Kurczę, no straszne. Tylko powiem ci szczerze, że totalnie mnie nie obchodzi twoja opinia.
Twoja mnie też nie obchodzi.
Spoko. No i bardzo dobrze. Przyjaciele,
Nawet nie masz widoku.
ja, no mam, no właśnie ciebie mam. <laughs> Człowieku, zobacz, jak bardzo ciebie zainteresowałem, że musiałeś do mnie podejść. Zobacz, ile tysięcy ludzi przeszło przez tę tam godzinę, którą głoszę i kilka osób przyszło. I nawet ty przyszedłeś.
Dlatego przyszedł, no.
Widzicie? I o Jezusie mówili tak samo. No jesteś porąbany, chłopie. Gdzie ty na krzyż idziesz? Ty będziesz umierał? Ty chcesz zbawić świat? Nie idź, mówili jego uczniowie do Jezusa. <laughs> Nie mówię do ciebie, ty sobie rób co chcesz. Ale widzicie, nic się nie zmieniło od tamtych lat. Depresja. Dokładnie. Wziąłem uzdrowienie od Jezusa, z Afryką. Nie chodziłem do psychologów, nie chodziłem do psychiatry. Nie ćpałem różnych dragów. Przydałoby się, no to idź do psychiatry, jak potrzebujesz, no. Jak potrzebujesz, to idź do psychiatry, ale ja ci mówię o żywym Bogu, który cię może uwolnić dzisiaj od fajanka, od alkoholu. Ale spoko, to nie ma problemu, że lubisz. Ale może być od tego wolny, rozumiesz? Spoko. Nie ma problemu. Masz wolną wolę, tak jak każdy człowiek. Chcesz być uzależniony? Bądź uzależniony. Chcesz być święty? Bądź święty. Świętym możesz się stać przez wiarę. Przez to, że Jezus zapłacił za ciebie, abyś żył wiecznie, abyś nie umarł. Rozumiesz? Oto święty człowiek. Każdy z was, jak tutaj jest, może być święty. Ja jestem święty, Tomasz Partes. Bo święty to nie jest uznany, wiecie, przez rzymskokatolicki kościół, jak mówiłem wcześniej. A dla tych, których nie było, to powtórzę. Święty to człowiek pojednany z Bogiem. To jest człowiek totalnie bez grzechu.
Bez grzechu sam z siebie nie możesz się stać. Że tam zepniesz tyłek i kurczę, no nie będę grzeszył, no. No dzisiaj nie zapalę fajana, jutro nie zapalę jointa, a pojutrze nie będę się masturbował. Nie! Bogu na serio nie zależy na twojej moralnej sprawiedliwości. Świętym się stajesz przez to, że wierzysz w to, że Jezus poniósł karę, że Jezus umarł za ciebie, abyś żył i następnie zmartwychwstał w ciele. Oto wszystko, oto finito, oto recepta.